Wyobraźcie sobie, że przenosimy się w czasie o miliony lat wstecz na tereny dzisiejszej północnej Kanady. Na wyspach Baffin, Victoria i Banks, gdzie teraz panuje arktyczny klimat, kiedyś żyły fascynujące dinozaury. Na wyspie Baffin odkryto ślady hadrozaurów zwanych też kaczodziobymi dinozaurami. Te łagodne roślinożercy wędrowały w stadach przez bujne lasy, które wtedy porastały te tereny. Na wyspie Victoria paleontolodzy znaleźli szczątki pachyrinozaurów, dinozaurów z charakterystycznymi kostnymi grzebieniami na głowie. Te niezwykłe stworzenia żyły w okresie kredowym, kiedy klimat był znacznie cieplejszy niż dziś. Natomiast na wyspie Banks odkryto ślady małych drapieżnych dinozaurów z rodziny troodontów. Te zwinne, inteligentne stworzenia polowały w gęstych lasach, które wtedy pokrywały te tereny. Trudno uwierzyć, że te same miejsca, gdzie dziś panuje wieczna zmarzlina, kiedyś tętniły życiem prehistorycznych gigantów.